Hej, z tej strony Mateusz, to jest kanał o rowerach, podróżach rowerowych nie tylko. Na początku poproszę stałych widzów o łapkę w górę, by dodać wiatru w plecy algorytmowi mojego kanału. Żeby film miał z górki, potrzebuję jak najwięcej lajków. Dziś w materiale chciałbym takie pokazać kilka gravelów dla wysokiej osoby. Napisał do mnie Daniel z taką prośbą właśnie, bo jest, powiedzmy, że chciałby kupić jakiś tam sprzęcik dla siebie na dłuższe trasy, jakiś tam powiedzmy gravel. Ja też oczywiście zawsze powtarzam, że jak jakby zastanawiacie się, co kupić, nie wiecie co kupić, piszcie do mnie śmiało, czy to będzie nówka, czy używka. Piszcie do mnie śmiało, z chęcią wam coś doradzę, pomogę. A jak jesteście z Warszawy, to mogę z wami pójść do jakiegoś ewentualnie sklepu, czy nie wiem, czy kupić jakiś używany rower, także nie ma problemu. Oczywiście o ile pozwoli mi na to czas, wiadomo o co chodzi, nie? No dobra, ale wracając już do naszych tych sprzętów, nie? Dzisiaj będziemy analizować kilka gravelów i mogę, znaczy na wstępie muszę powiedzieć, że ten film jest bardzo podobny do takiego jednego z takich moich wcześniejszych filmów, który powstał kilka tygodni temu. Znaczy, podobieństwo polega na tym, że to będą te same jakby marki, powiedzmy, podobne modele, nawet możliwe, że te same modele, tylko że będą powiedzmy jedną półkę cenową niżej, tak? No bo wiadomo, że każdy producent w swojej powiedzmy rodzinie ma kilka tych modeli w zależności od wariantów, ale generalnie ramy są takie same, a tutaj też to jest dosyć istotna sprawa w tym filmie, no bo tutaj Daniel się pytał też troszeczkę o geometrię i tak naprawdę to, co ja tutaj powiem, będzie jakby odnosiło się do tego filmu, dlatego że w tamtym filmie właśnie jest dużo na temat geometrii, dużo na temat ram i to są generalnie te same, jakby te same ramy, te same, no bo może rowery nie, ale ramy są te same, więc bardzo łatwo będzie się do tego odnieść, nie? No dobra, więc jakby lecimy z tematem, mamy powiedzmy budżet 5-5,5 tysiąca, ja tak zawsze staram się w tym budżecie mieścić. Często jest tak, że wychodzi mniej, czasami wychodzi więcej. I tutaj też pamiętajcie, że naprawdę to, że to jest powiedzmy cena 5800, to nie ma co się tym jakby, nie ma co się zniechęcać, bo jest olbrzymia szansa, że gdzieś tam znajdziecie w internecie, czy tam na jakimś Allegro, czy na jakimś innym sklepie powiedzmy. Jestem wręcz pewien, że znajdziecie w jakby lepszej ofercie, ale też jakby nie chcę tutaj pokazywać tych ofert, bo one, jest duża szansa, że jak będziecie oglądali już te filmy, będą już po prostu nieaktualne, więc trzeba sobie rozglądać ten. Oczywiście, jak też chcecie, zawsze mogę wam coś takiego znaleźć, jakąś taką konkretną promocję, nie? Ale generalnie skupmy się na takich ogółach, na takich ogólnych bardziej rzeczach, no bo wiadomo, że są różne promocje, teraz są te powiedzmy jesienne przeceny i też idzie coś znaleźć taniej niż w sklepie, bo ogólnie Ogólnie na sklepach jest dosyć, dosyć drogo, więc jestem przekonany, że nawet i 1000 zł taniej możemy taki rower wyrwać, więc to już byłoby naprawdę, wtedy spokojnie byśmy się mieścili w tym naszym budżecie. No dobra, więc tak, mamy tutaj rower gravel od Treka, to było chyba ALR4 z tego co pamiętam, a to jest trójka. Merida Silex 200 i to jest dokładnie ten sam, jaki był na tym filmie. Marin, to jest też, to był inny gestalt, któryś tam inny, no i oczywiście wiadomo Esker standardowo jako taki rower powiedzmy referencyjny, no. Dobra, więc tak, jakby czym te, jakie, bo tak szczerze, ogólnie jak się można było spodziewać, te rowery są dosyć do siebie podobne, bo są w sumie w tym samym budżecie. Wszystkie mają hamulce ten mechaniczne, proszę bardzo, te ma mechaniczne, te ma mechaniczne, już tutaj w tych crossach tych nowych jest to ciężko zobaczyć na zdjęciach, ale w opisie to jest, nie? To w opisie jest, zaraz pokażę o hamulce. No, nawet nie napisali, ale to są hamulce mechaniczne, umówmy się.
A teraz garść ogłoszeń parafialnych. Jeżeli lubicie to, co robię i chcecie mnie docenić, możecie już teraz wesprzeć mnie, stawiając mi wirtualną kawę. A tak naprawdę to herbatę, bo kawy to w sumie nie piję. Link w opisie filmu.
Tak, to są hamulce mechaniczne, bo widać tutaj tą linkę w tym miejscu, nie? Także nie ma dyskusji. No ten tak samo od razu tu widzę, że jest ta linka. Ta Merida też jest ten mechaniczny hamulec. No i ten Trek. Ten Trek tak samo. Też jest linka. Oczywiście wiadomo, wszystkie mają osie przelotowe. Tutaj widać. O, tu widać, że jest oś przelotowa. Tu widać, że jest oś przelotowa. Tu widać, że jest oś przelotowa. No i oczywiście w tym Eskerze też jest oś przelotowa, nie? Wszystkie mają widelce karbonowe. Proszę bardzo, carbon. O, full carbon. Ta Merida też miała full carbon, z tego co pamiętam. O, też carbon. I te też ma oczywiście carbon. I to jest bardzo, bardzo ważna sprawa, ale te wszystkie te rowery mają ten jakby spełniają ten warunek, tylko jakby, jak będziecie sami coś szukać, to jakby zwróćcie na to uwagę zawsze. Po pierwsze jest to, żeby był full carbon, żeby nie był gdzieś tam klejony w tym miejscu, bo to jest bardzo niekorzystne zjawisko. Jak jest właśnie napisane ewidentnie, że jest full carbon, to jest bardzo dobrze. O, nie wszyscy się tym chwalą, ale raczej są, przypuszczam, że nie sądzę, żeby tutaj, żeby w tym budżecie, żeby były klejone te rowery. Przepraszam, żeby klejone te widelce. Nie sądzę, że ta Merida miała klejony widelec, to jest raczej niemożliwe. Ale wiecie, pamiętajcie, zwróćcie na to uwagę, nie? I to można rozpoznać tak, że po prostu jakbyście zdjęli taki widelec, nie?
To widać, że tutaj jest, błyszczy się ten aluminium powiedzmy, a tu jest dalej carbon po prostu, nie? To nie, takich to nie kupujcie. Kolejna sprawa, którą też te wszystkie rowery mają, to jest to, że one są taperowane. Taperowane i to chodzi o to, że, proszę bardzo, chodzi o to, że tutaj jest powiększone ten łożysko tych sterowe jest powiększone i to jest korzystnie wpływa na wytrzymałość całej ramy po prostu i to jest bardzo dobre. Wszystkie ogólnie to mają. Ten też ma, o, jest taperet, proszę bardzo. Ten też ma taperet, też ma. A Esker to nie napisali, ale ja wiem, że to jest taperet, bo miałem ten rower w ręku i to na 100% taperet. No dobra, dalej. No i wiecie, no to teraz może przejdźmy do różnic, tak? Może w ten sposób, nie? Więc tak, zacznijmy od tego Marina, powiedzmy, na pierwszy strzał. Pierwsza sprawa, tak, już widzę, że on ma suport niezintegrowany z korbą. To akurat jest oktalik, bo o, tutaj widać, nie? I to jest bardzo, bardzo duży minus dla takiego roweru, bardzo duży minus. Szczególnie jak ktoś troszeczkę więcej waży, a tu właśnie pisał Daniel, że z racji tego, że mam ponad 1,90 m wzrostu, to nie waży raczej 50 kg, tylko raczej 70 albo 80 albo 90, więc to mówię, nie, jakby nie wiem dokładnie ile waży, bo nie napisał, ale to już przy tym wzroście już się spodziewam, że na pewno waży więcej niż 50 kg. No więc to jest duży minus dla tego roweru, tak? To oczywiście można wymienić, ale po co się z tym babrać przy takim nowym rowerze, tak? No wiadomo, można kupić ten wyższy model i on już, ten kolejny model miał już tą oś zintegrowaną, ale to już automatycznie będzie sporo droższy, nie? No dobra. Dalej Merida. Tak, tu już jest oś zintegrowana, tu już to widać od razu. I to już jest jakby duży plus. Ten Trek tak samo, też ma oś zintegrowaną. No i Esker tak samo, też ma oś zintegrowaną. Więc te wszystkie trzy rowery powiedzmy, bo to wiecie, bo to też to nie są jakieś tam Shimano GRX, ani SRAM Eagle, więc to są takie wszystko powiedzmy zamienniki Shimano, ale, a właśnie, a te Marin chyba, tak, a te Marin ma nawet Shimano, ale to jest po prostu, wiecie, to jest powiedzmy jakbyście mieli jakiś wahacz od jakiegoś luksusowego samochodu i byście mieli po prostu zamiennik, nie? To i tak on będzie jakby z jakiegoś tam dużego auta i tak dalej, to i tak on będzie bardziej wytrzymały, nie wiem, miał lepsze parametry niż oryginalny wahacz, czy tam, nie wiem, coś innego od jakiegoś malucha, prawda, więc i nawet oryginalnie by było, nie? Także to jest na tej zasadzie, to jest po prostu jakby jakość Poziom jakości między jakby technologiczny, czy tam konstrukcyjny pomiędzy tym osią z taką klasyczną, a tym zintegrowaną, to jest po prostu przepaść, nie? Naprawdę, to jest w ogóle, nie ma co już tutaj dalej dyskutować, nie? Więc tutaj ten Marin na dużo na minus, dużo, dużo, dużo. Dalej. Kolejna sprawa, powiedzmy ten pozostała specyfikacja, pozostały osprzęt. No tak, one ogólnie, ten mamy, Meridę mamy na Meridzie, sorry, Meridę mamy na Shimano. Tutaj rzucam się w oczy, że ta kaseta, no to powiem szczerze, że no nie jest z najwyższej półki. Ten HG200 to jest taka troszeczkę, no bez szału, nie? Bez szału, niestety. Ten Marin, no sprawdźmy, jest jakby i tak i tak jest w tyle, ale jeszcze powiedzmy sprawdźmy, co on tu ma. O, tu znowu widzicie, to też jest jakaś tam powiedzmy jakiś zamiennik, tak? Nawet, no. Także szkoda. No to Marin jakby nie zrehabilitował się w tym momencie. Zobaczmy Eskera. Esker ma tak samo, też ma zamiennik, też ma Microshifta. A Trek, co ma Trek? Zobaczmy, co ma Trek. Proszę. I Trek ma najlepszą kasetę, bo tu już jest ten Shimano i ten jakby jeszcze model wyżej, więc no tu już nie chcę nic mówić, ale ten Trek się wysuwa na prowadzenie, tak? W tym momencie. No tak, tutaj widzę te wszystkie brzutki to są Shimano, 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 Sora, tak? Spoko. No, taka ciekawostka, że on ma chyba dwie tarcze z przodu, zaraz zobaczymy. Tak, on ma dwie tarcze z przodu, taka ciekawostka, widzicie? Ta Merida ma w sumie też dwie tarcze. Ten Trek też ma dwie tarcze. Nie, dobra, nie było tematu, wszystkie mają dwie tarcze. A, przepraszam, tylko ten Esker ma jedną tarczę. I on ma taką, wiecie, ciekawostkę, że on ma 10 przełożeń, nie? A tamte mają po 9. I tu jest taka jakby sytuacja, że teoretycznie na tym crossie jest mniej tego wachlowania, teoretycznie. Ale ja wam powiem szczerze, że ja osobiście bym wolał mieć dwa biegi mimo wszystko, nie? Bo tutaj też Daniel pisał, że chciałby jeździć w te dłuższe trasy, to ja nie sądzę, że on będzie 150 km jechał gdzieś tam w górach, po jakichś wertepach, na jakichś podjazdach, tylko raczej gdzieś tam wyskoczy jakiś tam asfalt, powiedzmy, troszeczkę większa prędkość, więc powiem szczerze, że te takie systemy jednoblatowe na takich szosowych rowerach, czy nawet takich gravelowych, ale z myślą o bardziej jeżdżeniu na szosie, to się w ogóle nie sprawdza, nie? To jest jakaś pomyłka po prostu, więc nie, zdecydowanie lepiej mieć dwa biegi z przodu, tak? Zdecydowanie bardziej elastyczne i bardziej uniwersalne po prostu. No dobra.
Co dalej? Co jeszcze tu mogę powiedzieć? No tak, one jakby wszystkie ramy są aluminiowe, to też jakby nie ma co tutaj jakby dywagować na ten temat. No i co? No i z tego wynika, słuchajcie, z tego wynika, że ten Trek po prostu wychodzi na prowadzenie, tak? Bo tak. No w tym momencie, nie? A, właśnie. I teraz jeszcze kolejna sprawa jest taka, jeszcze jakby dwa takie aspekty chciałbym omówić tak szybciutko. Pierwsza rzecz to są punkty montażowe, bo tutaj Daniel pisał o wyprawach, o wyjazdach, więc oczywiście to też jest, powiedzmy, że bliskie mojemu sercu. No i zobaczmy, Trek ma tak, tu ma miejsce z tyłu na bagażnik, to jest duży bardzo plus, naprawdę jest olbrzymi plus. No tu ma jakieś tam miejsce, tu ma mocowanie, tu ma mocowanie, tu ma wszędzie mocowanie, tu ma mocowanie, tu jeszcze od spodu ma jakieś mocowanie, tu ma mocowanie, no to naprawdę on jest tak obwieszony, że mała głowa, nie? Nawet tu widać na tym zdjęciu, że jak tu poobwieszali go z każdej praktycznie możliwej strony i nawet jeszcze nie wykorzystali miejsca na bagażnik, także wiecie, jeszcze można zaszaleć, nie? Jeszcze jest mało, jeszcze można dołożyć, nie? Dobra, Merida też ma tutaj to samo, jakby ten sam zestaw praktycznie tych zapięć, co ten Trek. Z tym, że Merida nie ma miejsca na bagażnik. To jest duży minus jak dla mnie z tyłu. To jest naprawdę lipa. Oczywiście tam ludzie wieszają też z przodu te jakieś tam sakwy, ale uwierzcie mi, lepiej mieć taki ciężar z tyłu, tak? Bo jak się jest z przodu, ten ciężar się ma, to ten rower jest taki mniej manewrowy po prostu, nie? Tak jakby rośnie jego taki moment bezwładności i to jest takie na zakrętach. To jest po prostu gorzej się manewruje troszeczkę. To nie to, że to jest, wiecie, jakaś tam rzecz, która dyskwalifikuje jakby jeżdżenie takim rowerem, którym jest obwieszony z przodu, ale no mimo wszystko no wygodniej jest jak jest z tyłu po prostu, nie? Dobra, ta Marin, ta sama bajera też, też ma tych sporo tych miejsc, no ten tutaj na górze niestety nie ma, zabrakło. No tutaj są, wiadomo, i też tu na bagażnik nie ma, więc też kurczę, też jest do tyłu, nie? Esker. Zobaczmy, czy będzie pokazane gdzieś. Takie zdjęcia, wiecie. A, on tu ma właśnie ten miejsce na bagażnik, to jest z tyłu, nie? No, to jest fajne, tak. To jest jak najbardziej plus. Takie zdjęcia są, wiecie, trochę od czapy. Nie bardzo można coś tam dojrzeć, nie? No ale no widzę, tu są zapięcia, tutaj, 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 tutaj i tutaj, nie? Także no ten, tyle samo co ten Trek ma, nie? No ta Merida niby ma tu więcej tych zapięć, ale nie ma tego na bagażnik, więc z tyłu, więc jakby odpada, nie? Więc no w tym wypadku na prowadzeniu, znaczy w tym wypadku w tej stawce, pod tym względem to ten Cross i Trek to jest remis, nie?
Więc jakby myślę, że... A i ostatnia rzecz, geometria. Ja już mówię, ja na tym filmie, o którym wspominam na początku, bardzo dużo powiedziałem na temat tej geometrii, ale tylko tak szybciutko wam jakby przypomnę, powiem po prostu jakby taką najbardziej istotną rzecz, którą musicie sprawdzić, jak już by wam się nie chciało oglądać tamtego filmu, to jest po prostu długość ramy, tak? To jest jakby kluczowa sprawa, bo to wiadomo, że każdy tą wysokość to dobiera pod siebie, nie? Ale ta długość, nie? Prosta, słuchajcie, prosty teścik, nie? Spróbujmy do porównania wziąć ten sam rozmiar, nie? Załóżmy, że weźmy 58 cm, załóżmy, nie? Ten, zobaczmy, czy będzie miał geometrię. No, tu napisali w calach, nie? No to ile to będzie w calach? Zobaczmy. 21 cali. O, ten to jest dużo mniejszy w ogóle. Nie ma co w ogóle nawet porównywać, nie? To jest w ogóle maleństwo, to w ogóle odpada, nie? Ale dla Daniela to w ogóle odpada, ale mówię, może ktoś ma takie życzenie, no właśnie, nawet napisali, że takich troszeczkę niższych ludzi. Ale może ktoś się, mówię, ktoś nas ogląda, kto jest troszeczkę niższy, może też byłby zainteresowany, także no, dobra, teraz tak, Merida. No jest 580, świetnie. No i ten Trek też jest 580. No i zobaczmy sobie teraz ten długość E, nie? Więc tak, tu mamy 59,7. Dobra. W Meridzie mamy długość ramy 620, czy tam 62. No to jest, słuchajcie, ponad 2 cm więcej, nie? No to w Eskerze nie da się tego porównać, ale w tym Marinie jeszcze zobaczmy. I tu jest 585. I zobaczcie, różnica między Marinem a tą Meridą to jest 35 cm, to jest, sorry, 3,5 cm, to jest przepaść, po prostu to jest przepaść, nie? I jakby jakie to ma znaczenie? Ma znaczenie takie, że na tej Meridzie po prostu człowiek kładzie, nie? Po prostu, bo jest długa ta rama i to automatycznie, wiecie, już lędźwia obrywają, tak. I na dłuższy dystans to nie, to już będzie ból, nie? To już będzie ból pleców, tak dalej. No jak na krótsze dystanse, taki powiedzmy, taki bardziej dynamicznej jazdy, powiedzmy, to może i tak, nie? Ale na dłuższe dystanse to odpada, po prostu odpada. Przykro mi.
A ten Trek jest prawie tak samo, ma tą długość prawie tak samo jak ten Marin, nie? To jest różnica w milimetrach dosłownie, no, nie, no centymetr jest różnicy, nie? No to już jest naprawdę niedużo, to już idzie spokojnie na mostku coś tam, wiecie, ewentualnie poprawić, nie? Jak to się mówi. No dobra, także, no ale mówię, więcej na temat tej geometrii zobaczycie na tym drugim moim filmie z rowerami z tej samej rodziny, tylko na po prostu innym osprzęcie, nie? No i dobra, podsumowując to, moim zdaniem ten Trek po prostu wygrywa niemalże w każdej konkurencji. No a ta cena już nie jest taka przerażająca, no bo mówię, spokojnie można jakby wejść w internet, naprawdę idzie to dosyć łatwo i lekko i przyjemnie znaleźć coś tańszego, nie? Później na drugim miejscu jest ta Merida, tylko jakby z taką gwiazdką, że ona jest troszeczkę długa, nie? Ta Merida, no niestety, tak, to już troszeczkę jest ten. Na trzecim miejscu jest ten Esker. No jest nawet fajny, ale wiecie, ale on jest też już na tych zamiennikach wszystko praktycznie i ma ten jeden blat z przodu, więc tak troszeczkę lipa jak dla mnie. No mówię, no tak na takie wyjazdy to tak może mniej się nadaje, nie? Do takiego, na jakiś trudniejszy teren, jakby ktoś jeździł, tam wachlował i tak dalej, no to może i tak, ale na dłuższe wyjazdy, na trasy to niekoniecznie, nie? No i na ostatnim miejscu po prostu ten Marin, pomimo tego, że on jest, jakby pięknie wygląda, jest, wydawałoby się, że jest taki fajny, króciutki, sprytny, no to niestety, no to ten osprzętowo to po prostu kuleje, tak, jest daleko w tyle, nie? No przykro mi. No dobra, to tyle na dziś. Jak wam się podobało, to oczywiście lajkujcie, napiszcie komentarz, co wy byście wybrali, a może co macie. Jak pamiętacie, jak macie jakiś problem, zagwozdkę, piszcie na maila, który jest tam w opisie, albo zapraszam do sekcji komentarzy. Ja wam z miłą chęcią coś tam podpowiem, pomogę, na ile będę potrafił, nie? To tyle, cześć.